Najpierw nawet ze swoimi zwierzętami spali w halach przy granicy. Teraz również z czworonogami muszą stać w kolejkach po to, by zarejestrować pobyt w Polsce.
Миллионные очереди, просто миллионные. А вот
Uciekało miliony ludzi, po prostu miliony. W pociągach, autobusach, jak nie było miejsca, ludzie jechali stojąc. My czekaliśmy po dziesięć godzin na dworcach.
десять часов на вокзале.
Pani Swietłana jechała kilka dni z Dniepropietrowska.
Матери с детьми, на одной ноге один, на другой, другой ребенок.
Matki z dziećmi, jeden na drugim, bez niczego.
Волонтеры. Это просто слезы на глазах, реально помогали искренне.
Bardzo mocno pomagali wolontariusze. Rusini, Ukraińcy są silni.
Настолько сильный.
Wolontariuszy nie brakuje również pod urzędem na Libelta. Trzeba pomóc wypełniać wnioski o PESEL, ale także rozwiązywać bardziej zawiłe problemy.
Podchodzi osoba, która przekroczyła granicę, powiedzmy, w Rumunii, przez Słowację dostała się do Polski bez pieczątki e, przekroczenia granicy polskiej. I teraz tą osobę rzucają na lotnisko, z lotniska do urzędu. Na lotnisku jest ogłoszenie, wisi informacja, że lotnisko takich e, zaświadczeń nie wydaje o przekroczeniu granicy, chociaż wydawali do piątku.
W piątek stała tutaj taka kolejka. Wtedy w poznańskim urzędzie PESEL wyrobiło ponad tysiąc osób. Teraz, po przerwie, kiedy rząd zawiesił jego wydawanie, okazuje się, że ci Ukraińcy będą musieli tu wrócić, by uzyskać niektóre usługi.
Dalej można się nim posługiwać, można iść do pracy z tym PESEL-em. Tutaj się nic nie zmienia. Natomiast jeżeli ktoś chce uzupełnić ten PESEL o te dodatkowe funkcjonalności, które ma nowy PESEL, to tak, musi tutaj do nas przyjść, złożyć odciski palców, dostarczyć zdjęcie. To zdjęcie jest skanowane i wówczas w systemie państwowym jest umieszczany odcisk palca oraz zdjęcie i wówczas można się posługiwać mTożsamością oraz profilem zaufanym.
Na szczęście wprowadzony dzisiaj system rejestracji funkcjonował, przynajmniej w Poznaniu, bez zarzutu. Na wyrobienie PESEL-u urzędnicy tylko rano umówili ponad cztery tysiące wizyt. Już dziś było ich ponad tysiąc trzysta. Na miejskiej stronie internetowej jest specjalna zakładka w języku ukraińskim, gdzie można umówić wizytę.
Osoba, która chce uzyskać numer PESEL w przypadku miasta Poznania, najpierw dokonuje rezerwacji internetowej i ta internetowa rezerwacja upoważnia nie tylko do wizyty w urzędzie, ale również do tego, żeby wykonać bezpłatne zdjęcie u fotografów, z którymi mamy podpisane umowy. W tym momencie to są cztery zakłady fotograficzne zlokalizowane tutaj w okolicach Libelta. Natomiast jeśli będzie potrzeba, to będziemy zwiększać. Też fotografowie, którzy chcieliby robić takie zdjęcia, to też prosimy, żeby się zgłaszali do nas.
Dziś przed punktami fotograficznymi ustawiły się spore kolejki, ale nikt się w nich na nic nie skarżył.
Проблем ні. Допомога дуже Дуже добра, добра.
Jest dużo osób, które pomagają, wolontariuszy i ludzi, którzy wiedzą, o co chodzi, tak? Także mamy naprawdę ułatwione to wszystko, nie? Czyli Polska naprawdę się stara dla Ukraińców i dziękujemy za taką pomoc całej Polsce.
Wbrew wcześniejszym zapowiedziom dopiero od przyszłego tygodnia urzędnicy wydłużą pracę urzędu przy Libelta do godziny dwudziestej pierwszej. Ukraińcy mogą się też starać o świadczenia, między innymi pięćset plus oraz jednorazowe trzysta złotych dla każdego uchodźcy. Krzysztof Czub, Puls Dnia.